Historyjka mm, o, y, o dniu y, Emilki w przedszkolu i zobaczycie, czy sobie, jak sobie y, radzi. Jeżeli byście, y, uprzedzam, że jakbyście słyszeli, y, słyszeli y, odgłos takiego piania, piania koguta, to sorki, ale ja jestem u babci teraz y, i, i no. Dobra. Dobra, no to przechodzimy do historyjki. Okej, wchodź. Dzień dobry. Dzień, dzień dobry, Emilko, idź się baw. Y, o której y, pani będzie po Emilkę? Tak, około piętnastej, czternastej. Ym, dobrze, dobrze, w takim razie do widzenia. Do widzenia, do widzenia, pa Emilka, pa mama. Dobrze, dzieci, dobrze, dzieci, sprzątamy zabawki. Zaraz macie śniadanie. Oj. Ym, no dobra. Dobra, no to chodź tu. Sprzątamy te klocki. O. Okej, ja to posprzątam. Dobra, tu będą nasze rysunki. Gumka, tu jest y, komuś nie wyszło coś. Kredki i ołówki. Okej. To są cegłałki. A tutaj jest y, piłka do kosza. To jest radiowóz. I to jest chyba wszystko. Go- gotowe! Dobrze, dzieci, siadajcie, zaraz będzie śniadanie. Ale niech pan weźmie tę gąbkę i wiadro. No dobra. Dzięki. Essa, dobra, my razem. No, do, no dobra. Dobra, to rozdaję wam y, buteleczki i y, każdy zaraz dostanie śniadanie. Po śniadaniu. Dobra, dzieci, ja już zabieram te wasze butelki, odkładam tutaj. Okej. Dobra. A teraz idziemy na podwórko, chodźcie. Chodź, Kuba tutaj. Chodź. Mm. Chodź, Asia. Oj, dobra. Ustawiajcie się po prostu jakby w parach. Okej, to ja już skorzystałam z łazienki i my idziemy razem. Dobrze? To my razem y, z Asią. Dobra, dzieci, chodźcie już.
Dobra, jesteśmy na podwórku. Siadajcie tu sobie. I tak, tutaj, jeżeli nie te, tak, zasady. Jeżeli chcecie się taplać w kałużach, to no właśnie, nie łapać tego stworka, bo on tutaj mieszka ze swoją jakby rodzinką. Teraz i teraz tak. Nie taplamy się w kałużach. Jeżeli ktoś chce się taplać w kałużach, musi założyć ten specjalny płaszczyk. Tutaj y, możecie posadzić kwiatka i truskawkę. Podlewacie i wyrasta kwiatek i truskawka. Możecie budować zamki z piasku i zjeżdżać na zjeżdżalni. Tylko na zjeżdżalni proszę uważać, żeby nie spaść. Życzę Wam miłej zabawy. Dobrze, dziękujemy bardzo. No chodź tutaj, chodź tu. Dobra, Asia, budujemy zamek z piasku. Dobra, ale to ma być najlepszy zamek na świecie. Dobra, no to ja tutaj buduję. Ty buduj, Asia, boki. No okej. Okay. Oj. I ten, te wejście buduj. Ty, Asia. Okej, teraz ja. I jeszcze te ja, ja to. I ja to. I tu. No dobra, proszę pana, zbudowaliśmy taki ładny zamek. Uuu, bardzo ładny. Wysta- wystawię wam uśmiechniętą, uśmiechnięte słome, słoneczko. Chodź, idziemy zjechać. Dobra. Au. Moja, mój, moja ręka. Co tu się stało? Czemu ty płaczesz, Asia? No bo ja, bo ja, no bo ja spadłam. A mówiłam, żeby uważać. Chodź, kochana. Zaraz nakleję, chodź, zaraz nakleję ci plasterek. Albo nie mam plasterka. Przemyjemy. Ranę, okej. No trochę będzie, trochę będzie rana, ale zaraz, ale, ale do wesela się zagoi. No, no. No już ocieramy. Pięknie. Patrzysz? No, no, ja się idę bawić dalej. Okej. Chodź, jedziemy. Nie, ale super zabawa, zjeżdżaj też. Ziu, jeszcze raz. Ziu, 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 ale fajnie. Ej, a może spróbujemy się potaplać w kałużach? Mm, nie, ja nie chcę. Ej, grać, gracie w berka? Ja, ja nie. A ja zagram chętnie. No dobra, ja się potaplam w kałuży. A potem z wami zagram. No okej, spoko. Spoko, zgadzamy się. To zaraz dołączę. No okej.
Okej, okay. Patyk i drugi patyk. Mam patyki. Tu. Jupi, ja. Ale fajnie tu jest. Pięć minut później. Dobra, ja już się potaplałam. Już się bardzo długo taplałam. Aż pięć minut. Nie, dobra. Gdzie jest moje ubranko? Proszę pana. Proszę pana, gdzie pan miał moje ubranko? Ja nigdy, musisz go poszukać, dziewczynko. O nie, no to ja nie mam. O halo, no. Gdzie jest moje ogrodniczki? Zepsuję. Dobra, dobra, toka się zepsuła czy coś. Dobra, ale nie wiem, gdzie jest moje ubranko. No to przebierz się w to i proszę się bawić. Dobra, gramy w berka? No pewnie, no to berek. Aż ty, a chodźcie wszyscy. Kto jest? Kuba! Ech, zaraz was dorwę. A szybko, czekać, czekać, teraz zjeżdżać. Ha, ha, ha. A, chodźcie tutaj szybko. Dzieci, tak się nie wspinajcie. Dobra. Dobra, chodźcie tu. Eee. Chyba trzeba mu pomóc. Nie, poczekaj, on tak udaje. A. Ha! A! Krzy... Kuba, tyle razy mówiłem, że nie możesz się taplać w kałuży bez stroju. Teraz ty też się musisz przebrać w pieluszkę. Dawaj tutaj strój. Tak. Już idziemy do przedszkola, chodźcie. Na obiad. Siadajcie. I jedzmy obiad. Zamieńcie się miejsce. Zamieńcie się miejsce. To nie. Po obiedzie. Dobrze, dzieci, teraz jest czas leżakowania. Proszę y, iść tutaj, gdzie się chcecie położyć i spać. Dobra, to ja śpię tu. Ja tu. Ja tu. A ja idę do koszyczka. No dobra, zasłonimy im tu, bo jakby tutaj y, wydaje się, że jest ciemno, bo jest słońce, ale oni mają tu zasłonięte, bo jest drzewko. Ty. Mamy czas dla siebie. No cześć, żonko, no. Dwie godzinki później. Okej, już y, muszę ich budzić, bo już zaraz przyjdą po nich y, rodzice. Że wstawajcie, już wam tu odsłonię pobudka.
Ech. Miałam, miałam sens, że y, przeszła, że leciałam samolotem i do innego kraju. A ja o krainie zabawek. Jeszcze jeszcze spać. Nie, Asia, nie będziesz. Dobra, em, dobra, chodźcie i się teraz będziecie bawić znowu na polu, aż na podwórku, na polu, jak to tam się mówi, aż nie przyjdą po was rodzice. Tak około, tak około, y, tak około pół godzinki później. Cześć! O, cześć tata! Pa! Pa Emilka! Pa Asia! Chodź tu Asia, idzie. No bawcie się, bawcie. O, nikt nam nie zburzył zamku. Kuba! Tyle razy wam mówię. Dzień dobry, ja po Kubę. Chodź Kuba, do widzenia. Dobra, już jest czternasta trzydzieści, tak około za trzydzieści minut idzie Emilka. O, cze- cześć, yy, cześć Klara. Cześć. Trochę zgapiłam żabka Julka, że to ma być Klara. O, nie znowu, nudzi mi się trochę. No już zaraz, za chwilę przyjdzie twoja mama, już powinna być. Dzień dobry. Dzień dobry, mogę z panią pogadać na chwilkę? Ty się jeszcze baw. Okej, to ja będę zjeżdżać po zjeżdżalni. Chciałabym tylko powiedzieć, że dzisiaj Emilka była super grzeczna, nie było żadnych komplikacji, więc no, też dobrze się czuła i było wszystko dobrze. Dobrze, dziękuję. Chodź Emilko, a gdzie twoje ubranko? Czemu ty jesteś w pieluszce? No bo gdzieś mi wyleciało, nie wiem, coś mi ktoś ukradł. No dobra, no to mm, do widzenia. Do widzenia, chodź Emilka. Okej, ja już też idę do domu.